Witam Państwa po przerwie. Dla tych Państwa, którzy dołączyli teraz dopiero do oglądania programu, przekazuję informację, że nazywam się Beata, jestem doradcą życiowym, tarocistką i nauczycielem anielskim. I dzisiejszy mój wieczór na portalu WrozbyOnline jest do Państwa dyspozycji w postaci mojej osoby. Zapraszam Państwa do przesyłania SMS-ów, jak również do telefonowania. Państwo możecie poprzez kontakt zarówno SMS-owy, jak i telefoniczny pozostać anonimowymi, bądź, jeżeli Państwo sobie tego życzycie, będę używała imion i dat. Jak również zachęcam Państwa do przysyłania maili, zapytań. Ja z radością na nie odpowiem maksymalnie szybko, jak jest to możliwe, po zapoznaniu się z Państwa problemem. Natomiast jest to dosyć dogodna forma w związku z tym, że znacznie więcej mogę napisać, przekazać więcej informacji, aniżeli te, które w SMS-ie w postaci 160 znaków. Jeśli jest takie Państwa życzenie, możecie Państwo również zamówić wróżbę indywidualną w postaci spotkania osobistego w saloniku wróżb. Zapraszam Państwa do kontaktu. Jestem dzisiaj do Państwa dyspozycji do godziny 21. Nasze następne spotkanie będzie w maju. Jeszcze dzisiaj nie umiem Państwu podać daty, natomiast w niedługim czasie na pewno się spotkamy ponownie. Przejdę do odpowiedzi na kolejne Państwa pytania. <clears throat> Pytanie anonimowe. Witam Pani Beato. Czy ostatnie nieporozumienie z Panem przez inne osoby osłabia naszą relację? Jak ona będzie się dalej rozwijać? Czy on pozostanie z żoną, czy jednak postanowi rozpocząć życie ze mną? Jakie są jego uczucia i jakie mamy przeszkody i czy je pokonamy? Jest dużo spraw, jest poważna kwestia, a w związku z tym ja już zanotowałam sobie w czasie przerwy Państwa daty urodzenia, aby mieć szybki wgląd i zrobić przede wszystkim rozkład. Ale Państwo macie pozytywnie, numerologicznie dobre energie. Numerologicznie pasujecie Państwo do siebie. Natomiast no właśnie, jak ta relacja będzie się rozwijała dalej, to już sprawdzam. Karty niewątpliwie dadzą wskazówkę. No teraz jest może nie najszczególniej, ale za chwilę będzie znowu lepiej i <clears throat> widać, że Państwa znajomość ewoluuje.
No cóż, pokazany jest Pan rzeczywiście jako mąż i ojciec rodziny. No i niestety przede wszystkim ta rodzina zajmuje duży obszar jego serca i myśli. Tutaj bym powiedziała, że Państwo w takiej relacji, w jakiej jesteście, możecie oczywiście podążać dalej, natomiast nie wiem, czy ona jest w 100% dla Pani satysfakcjonująca. Nie ma między Państwem takiej informacji, że Pan porzuca rodzinę i pozostaje z Panią. Pani zadała takie pytanie, czy on pozostanie z żoną, czy jednak postanowi rozpocząć życie ze mną. Na ten moment jest tak, że Pan jest przy rodzinie. Jeszcze sprawdzę wahadłem. Tutaj rzeczywiście wskazanie jest takie również, że sprawa rodziny jest w tej chwili ważniejsza aniżeli rozpoczęcie nowego życia. Czyli to, co pokazały karty. Między Państwem dojdzie do porozumienia w zakresie tego, że Państwo dalej utrzymujecie kontakt ze sobą, że jednak jesteście razem i to, że inne osoby jakby się wtrącają, ma oczywiście swój negatywny wpływ, ale nie aż taki, żeby doprowadzić do rozłamu, tak, między państwem. To nie jest ostateczne. Jest na pewno dosyć poważną kwestią to, że <clears throat> więcej radości w Państwa związku jest troszkę potrzeba, może więcej beztroski. To, że jednak jest to człowiek, który ma żonę, być może przysparza Pani właśnie takich myślowych kłopotów. Jednak można nad tym pracować, relacja ma przyszłość, możecie Państwo tworzyć w dalszym ciągu parę, ale nie widzę Was jako osób połączonych ze sobą na stałe. Raczej jest to kwestia, że Pan zostaje przy rodzinie. Natomiast jak ta znajomość będzie się dalej rozwijała, to jeszcze jest ważna sprawa. A mianowicie powiedziałabym, że jest Taka między Państwem sinusoida. Duża nerwowość, duża wrażliwość, duże chęci, duże pragnienia i oczekiwania. Natomiast tak naprawdę trzeba się kierować mądrością życiową, wykorzystywać wszystkie dobre momenty na swoją korzyść. Ale jest też pokazane, że może między Państwem w przeciągu roku nastąpić taka sytuacja zawieszenia, która no, może wprowadzać pewien niepokój u Pani, ale to nie jest zerwanie, to jest po prostu wyciszenie wzajemnych relacji. To się może też zdarzyć. Teraz jeszcze zerknę, jak tutaj się zapatrują anioły na to, co się między Państwem dzieje. I broń Boże, proszę nie wpadać w depresję. Proszę się bronić przed stanami czarnowictwa. Tak naprawdę proszę czerpać pełnymi garściami z tego, co jest. Pan jest osobą, która będzie robiła takie kroki, aby zadowolić rodzinę. Tym niemniej Panią również traktuje z pewną atencją. Proszę się nie martwić tym, co będzie, nie martwić się na zapas. Jeżeli w jakimś stopniu satysfakcjonuje Panią taka sytuacja, jaka jest w tej chwili, to ona tak pozostanie i po prostu z niej trzeba czerpać, tak jak powiedziałam, pełnymi garściami. Natomiast ważnym jest też to, że jednak może się okazać, że jak Pani odpowie sobie w głębi serca, tak bardzo, bardzo szczerze, czy zwracać uwagę na to, co mówią inni, czy podążać jednak za głosem serca, czy szukać innych rozwiązań. To tak naprawdę jest wszystko bardzo głęboko w Pani zakodowane i ma Pani możliwość ogromnego wyboru i stworzenia takiego swojego życia, jakie Pani by chciała, żeby się toczyło. Może Pani walczyć o ten związek, może Pani szukać nowych możliwości, może Pani chwilowo pozostać sama, może Pani mieć za chwilę też kogoś, kto będzie Panią wspierał. Tak naprawdę karty pokazują, że w bardzo wielu aspektach ma Pani niezwykle wiele możliwości do zrealizowania. Zatem proszę śmiało wyruszać w swoją podróż życiową i raczej starać się no, zgodnie ze swoim największym pragnieniem serca. Jeżeli planowałaby Pani jakiś urlop, wypad, wypoczynek, to tutaj karty informują, że zbliża się dobry czas. Już w zasadzie Pani by mogła gdzieś się wybrać jeszcze pod koniec kwietnia, może czy w kwietniu na jakąś wyprawę. Dobrze byłoby wyjechać nad morze. Bardzo korzystny wyjazd dla Pani. <clears throat> Proszę o tym pomyśleć. Bardzo dziękuję za to pytanie. Życzę Pani poukładania sobie wszelkich spraw uczuciowych, ponieważ Pani zapytała, czy Państwo pokonacie przeszkody. Te przeszkody są w dalszym ciągu pokazywane chociażby w postaci żony, chociażby możliwości chwilowego zawieszenia relacji między państwem, czy chociażby tych znajomych, którzy może niekoniecznie sprzyjają, ale karty pokazały, że jeżeli będzie Pani patrzyła z nadzieją i w Pani sercu będzie gościło słońce i miłość, to Państwo będziecie pokonywać te przeszkody i w dalszym ciągu będziecie razem. Bardzo dziękuję i przechodzę do następnego pytania. Anonim, witam serdecznie. Czy będę szczęśliwa? Czy swoim postępowaniem zasługuję na szczęście? Dziękuję i pozdrawiam Pani Beatko. To jest bardzo takie pytanie, które mnie trochę i zastanawia, i wzrusza, ponieważ chciałabym Pani powiedzieć bardzo cieplutko, że każdy zasługuje na szczęście. Absolutnie każdy. I proszę mi wierzyć, że ja nie mam wątpliwości, że Pani na to szczęście zasługuje i że będzie Pani szczęśliwą osobą. Jest Pani pokazana numerologicznie jako kobieta, która jest bardzo rodzinna, która ma w sobie dużo ciepła, ale ma również i energii i pasji, która być może nie odkryła jeszcze swoich wszystkich talentów i możliwości. Zatem sprawdzę przede wszystkim, jak się będą tutaj te sprawy kształtowały. Może Pani mieć poczucie pewnych zmian życiowych, może Pani mieć poczucie tego, że życie gdzieś Panią pcha, że jakby coś, co dzieje się takiego, co nie pozwala siedzieć na miejscu. Proszę podążać za tym, dlatego że ruch w Pani przypadku, pewnego rodzaju właśnie poruszenie energii bardzo korzystnie działa.
Mam wrażenie, że Pani czuje się osobą troszkę osaczoną z jakiegoś powodu. Być może pewne zasieki to Pani sobie sama też robi, a być może życie tak się potoczyło, że teraz Pani przemyśliwuje i dokonuje jakichś takich wyciągania wniosków, ale sugerowałabym raczej nie zagłębiać się w jakieś takie dręczące sprawy, ponieważ Pani zasługuje na szczęście, zasługuje Pani na miłość i zasługuje Pani na to, aby pójść dalej swoją drogą. Proszę odrzucić wszelkie negatywy, starać się pracować tylko na wysokich wibracjach. Ma Pani w swojej numerologii zapis dosyć solidny o tym, że ma Pani w swojej duszy pamięć poprzednich wcieleń. Być może to też powoduje, że jakieś są sytuacje, które Panią niekoniecznie satysfakcjonują. Natomiast jest to też tutaj kwestia taka, że dobrze by było, żeby Pani pomyślała, w jakim kierunku podążać ze swoim rozwojem osobistym. Być może byłoby dobrze, aby Pani uprawiała jakiś sport. Jeżeli kiedyś Pani to robiła, to dobrze powrócić. Byłoby też wskazane, aby właśnie w rozwoju duchowym zastanowiła się Pani, gdzie szukać dla siebie też możliwości uruchomienia swojego potencjału, pozbycia się blokad, a także no, takiej równowagi psychicznej. Sądzę, że po pierwsze jakaś literatura, Pani w ogóle raczej dobrze by było, żeby sobie poczytała troszkę na różne tematy, a ponieważ Pani jest osobą dosyć energiczną, to przejście do działań, ale do wszelkich działań w taki sposób wyważony, aby nie jakby rzucać się w skrajności w skrajność. Raczej zachowanie równowagi. I u Pani jest szalenie istotne zachowanie równowagi na wszelkich poziomach ciała, umysłu i duszy. <clears throat> Mimo że Pani o to nie pyta, proszę też zwrócić uwagę, bo karty to pokazują, na nogi. Czy Panią przypadkiem nie boli noga, ewentualnie w ogóle stawy, ma Pani troszkę osłabiony ten obszar. Proszę zaakceptować, starać się zaakceptować życie takim, jakim jest. Proszę patrzeć na siebie i na innych ludzi oczami aniołów. Zapewniam Panią, że jest mnóstwo aniołów w ludzkiej postaci i one też niewątpliwie są przy Pani. Tak naprawdę życie toczy się tak, jak powinno się toczyć. Tak jak powiedziałam, Pani ma w sobie, w